Ponad 20 lat temu rozegrała się tragedia w Ruandzie. Niedawno pojawiało się sporo informacji, gdzie w kraju, który można by nazwać krajem chrześcijańskim, gdzie większa część społeczeństwa to chrześcijanie różnych opcji, w tym też adwentyści dnia siódmego, doszło do ludobójstwa. Dwa plemiona, które nie zgadzały się, pomiędzy którymi były pewne wcześniej zaszłości, utarczki, zaczęły się wzajemnie zabijać. To był jeden z najokrutniejszych aktów w XX wieku, dlatego że prawie milion ludzi zginęło w wyniku tej bratobójczej wojny. I to się działo w kraju, gdzie większość ludzi to chrześcijanie. Pewien ksiądz z innego plemienia, ja nie będę tutaj używał nazw, bo w tej chwili nie pamiętam, miał też wśród swoich wyznawców wiernych z drugiego plemienia. Kiedy zaczęły się te walki, udzielił schronienia w swoim kościele, tej właśnie grupie swoich wyznawców, po czym poinformował właśnie oprawców i pomagał właśnie w tym akcie zbrodni, a tym oprawcom, którzy zabijali jego braci i siostry w Jezusie Chrystusie.